Białoruska laureatka literackiego Nobla Swiatłana Aleksijewicz poprosiła o pomoc dziennikarzy. Zaalarmowała, że ktoś próbuje wejść do jej mieszkania. Aleksijewicz, członkini prezydium opozycyjnej Rady Koordynacyjnej, powiedziała, że obawia się o swoje bezpieczeństwo w związku z represjami wobec innych członków tej struktury. Zaznaczyła, że nie chce wyjeżdżać z kraju. Niezidentyfikowane osoby dzwonią do drzwi mieszkania noblistki Swiatłany Aleksijewicz, poinformowała na Telegramie niezależna Nasza Niwa. Pisarka poprosiła dziennikarzy, by przyjechali na miejsce. Ci zgromadzili się przed jej domem. Aleksijewicz powiedziała, że nie widziała twarzy osób, które dobijały się do ich drzwi. W jej mieszkaniu są obecnie zachodni dyplomaci, którzy przyjechali na miejsce, by okazać jej wsparcie. To m.in. przedstawiciele Polski, Litwy, Czech i Szwecji. Zdjęcie z mieszkania Aleksijewicz pokazała na Twitterze szwedzka minister spraw zagranicznych Ann Linde. Widać na nim pisarkę, która stoi w otoczeniu dyplomatów. Kilkadziesiąt minut wcześniej na stronach białoruskiego PEN Centrum zamieściła ona tekst. Prezydium Rady nie ma już żadnego z mych podobnie myślących przyjaciół. Zaczęła smutny tekst, odnosząc się do zatrzymania Maksima Znaka. Najpierw porwali nasz kraj, teraz porywają najlepszych z nas, ale w miejsce wyrwanych z naszych szeregów przyjdą setki kolejnych. Jak widać, Łukaszenka nie przebiera w środkach i teraz zajmuje się Białorusią od wewnątrz. Dosyć tania zagrywka tak zastraszać swoich przyjaciół, panie Łukaszenka. No, nieładnie. Ale no cóż, czego się nie robi dla władzy absolutnej. Podzielcie się waszym zdaniem w komentarzach. Widzimy się już jutro. Do zobaczenia.